A to jest zawsze taki tłok przed treningiem bezpośrednio?
Nie, dopiero dzisiaj ze względu na kamerę.
My mamy do stabilizacji staw skokowy i sobie założymy kinezy po to, żeby troszeczkę go sobie wyhamować, żeby mu staw skokowy, żeby nie miał ruchu do przodu. I stabilizację boczną zrobimy.
Pokój maserów to jest ważna, ważna sprawa na zgrupowaniu?
A chyba najważniejsza. E, chłopaki mówią, że ważniejsze niż boisko i niż siłownia, więc generalnie chyba tak jest. Znaczy normalnie gdyby nie wy, to dzisiaj by nikogo tutaj nie było, tak jak już mówiłem. A chłopaki by pewnie spali już.
Są tacy piłkarze, którzy nie używają w ogóle pomocy maserów?
Przepraszam, mas maserzy są w rzeźni.
Fizjoterapeuci.
Mają dojechać na zgrupowanie.
Nie jesteśmy zmęczeni, wiesz, czasami podziwiamy sobie słonecznik.
Kazimierz jeszcze zarżnął sobie nogi, dlatego muszę czekać.
Wcierka to jest taka najczęstsza rzecz, którą musisz robić?
Jedna z wielu. Jeszcze są tejpowanie, odciski, inne takie rzeczy, jak to na obozie zazwyczaj było.
Tradycyjnie, profilaktycznie tejpowane mam stawy skokowe, żeby zapobiec jakiejś tam e, kontuzji jeszcze. No, poza tym nic skomplikowanego. Tak, profilaktyka, czysta profilaktyka.
Jeżeli chodzi o taping ten sztywny, to już jest od dwudziestu paru lat tejpowanie. Jeżeli chodzi o piłkę nożną, koszykówkę w szczególności, nawet może nawet dwudziestu pięciu lat. Jeżeli chodzi o Polskę, a trendy światowe już używały tejpu przez trzydzieści lat temu.
To jest na sztywno i co, nie przeszkadza ci to w, w operowaniu piłką w jakiś sposób? Masz jedną nogę otejpowaną, drugą nie. Czy, czy będziesz odczuwał różnicę w tym momencie?
Nie, wiesz co, rozciągają się te tejpy, tak? Przyzwyczaiłem się już i wygodnie.
Są różne sytuacje, o których rozmawiamy. Piłkarskie, życiowe.
A częściej te życiowe, no trzeba sobie jasno powiedzieć, że jednak te sprawy życiowe tutaj wkraczają na ten plan główny, także.
Przeważają.
W szczególności obozy.
Ale Robsonik jest doświadczonym człowiekiem, także nie jedną sprawę nam wytłumaczy tak jak trzeba.